Także jak już mówiłem poprzednio, natomiast wytoczyć od nowa, bo mam downa. Hej, cześć, siemanko, witam w legendarnej serii na tym kanale, serii z Kangurka, serii, która zaczęła ten kanał, serii, która potem po zmianie konfigu, zmianie mikrofonu wyniosła go na właściwą sobie jakość. Teraz będzie jeszcze lepiej, nie? Ten kanał cały czas się rozwija, cały czas się uczę. E, polecimy sobie z trójeczką. Wybaczcie za gorszą jakość dźwięku w tym odcinku, w następnym, być może w kilku kolejnych. Mamy aktualnie falę upałów. Nie ma takiej opcji, żeby odpalić komputer bez wentylatora. Ja w pokoju teraz o godzinie siódmej trzydzieści rano mam dwadzieścia osiem, ile? dwadzieścia siedem i pół stopnia na termometrze, a będzie tylko gorzej. Więc, więc no, przynajmniej dobiło do trzydziestu czterech. Więc przez te parę odcinków będzie trochę gorsza jakość dźwięku. No jakoś musimy to przeboleć, ale damy radę. Ważne, że tu jesteśmy. Kangurek Kao trzy. Lecimy, nie ma co przedłużać. Klikamy Escape. Mamy jakieś opcje? Mamy strasznie głośną grę, ale zostawimy to tak, ja sobie to potem przyciszę. Przyciszę sobie na słuchawkach. Eee, sterowanie. O, nie mogę stąd się cofnąć, muszę tylko dojechać do anuluj, dobra. Dobra, mamy co? Mamy konfigurację dźwięku. Muzykę sobie ściszmy powiedzmy na siedemdziesiąt, żeby efektów nie zakłócała. Dajmy akceptuj. E, dajmy sobie nową grę. Czyżby to był lotek z dwójki?
Gadżet zamontował w samolocie nowy silnik.
Niemożliwe. Ja się napiję kawusi.
Mówię ci, to będzie czad. Mam dobry klimacik na testowanie. Będę sprawdzał, czy jest wszystko git.
O, dobrze jest.
Przelecisz kolejno przez wszystkie chmurki i zobaczymy, czy jest ok.
Tylko powiedz mi, czy mi były za deszcz strzałkami?
Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka.
Strzałkami, oczywiście, dobra.
Sterowanko czaisz, strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo.
Ta, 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 trzeba jest sterowanko, nie ma problemu.
A teraz najlepsze ziom. Daję strzałkę w dół, a ten leci do góry. Daję strzałkę do góry, a ten opada. <laughs> Niezła jazda, ale się można przyzwyczaić.
Bardzo fajny dubbing tu jest. Ja się czuję jak w domu od razu. Kurwa. Uff. Lecimy sobie tam. O, w ogóle czas tu mamy jakiś po prawej, z tego co widzę. Dobrze jest. Gdzie jest ta chmurka? Dawaj chmurkę. Bardzo wysoko jest. Gdzie ją minęliśmy. Dobra, dobra. Wróćmy, wróćmy. Zaraz ogarniemy. Ostry skręt. Dobra. I lecimy. Jakaś kolejna jest za nami. To jest ogólnie chyba moja ulubiona część Kangurka. Ona jest taka trochę niedokończona. Widać, że nie wiem, brakuje im budżetu, czy się spieszyli, czasu, czegokolwiek. Eee, zobaczycie, nie będę wam spoilował, nie? Ale ona tak wygląda, jakby się urywała. Eee, ale tak pomijając to, jest naprawdę fajna graficznie, ma, tak jak reklamowali Starfielda, system dnia i nocy, wyobraźcie sobie, nie? <laughs> I jest taka chyba najprzyjemniejsza w ogrywaniu. To się chyba najmniej... Zobaczymy, nie? Bo człowiek też ma wspomnienia w H D, ale... Ale z tego co kojarzę, to tutaj chyba najmniej walczyłem z kamerą. W porównaniu do poprzednich części. Więc no, zobaczymy. Dobra, i ostro w dół, pikujemy. O, aż tak nie spikujemy w tej grze, dobra. No to cyk, zawracamy sobie. No dobra, ogarniam, ziomuś, nie musisz mi pikać, co, co to jest za stresowanie człowieka od razu. No i na spokojnie lecimy. Dwa etapy mnie przerażają w tej grze. Zawczasu, pamiętam to jako koszmar za dzieciaka. Wirtualny wyścig i motorówka. Jest bardzo duża szansa, że będzie tu technical difficulties, tak jak było w pierwszej części, w części drugiej. Jakoś damy radę. Lecimy sobie. Tam muzyczka jest spoko, tak szczerze.
Wypas koleś! Ładnie ci to poszło. Teraz może lukniemy sobie, co jest w wulkanie. Nigdy nie widziałem.
A, spokojnie, ziomuś, tylko łyżka kawki.
Przeleć nad kraterem.
A, przelecieć automatycznie, dobra, nie ma problemu.
Nie, nie zapiąłem pasów! Spadam!
Hmm, debil, no po prostu. I to już pamiętam, jak się nie zapiął pasów. Chłop jest ptakiem, nie? Jakby... No nie muszę chyba tłumaczyć żartu, nie? Hmm. O ta, i te duszki do zbierania zawsze mi się kojarzyły z lumami w Raymanie. Dobra, spacją skaczemy, to, to tym, shiftem uderzenie. A czym się... Czym się robi turlanie? No takie trochę dziwne sterowanie z tego co pamiętam. A, S, no tak, to jest całkowicie logiczne, że Shift S, spacja to jest właśnie ten, ten system klawiszy, których szukasz, tak, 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 dokładnie. O, coś tam się ładuje po prawej stronie. Pogadajmy sobie z tym ziomeczkiem tutaj. Ja już nawet kojarzę, jak on się nazywa, ale nie będę spoilował. Czym się skacze? Spacją, dobra. Ja się będzie przyzwyczaić. Przycisk akcji, ci co shift? Nie. S też nie. Co to jest przycisk akcji? Musimy sobie szybko ustalić. Zaraz zobaczymy, czym jest przycisk akcji.
Przycisk akcji.
Lotek zaginął, jakieś potworne potwory powychodziły i sieją zamęt.
To jest alt, nie? Logiczne. Naprawdę logiczne, ogarnięte sterowanie, tak, wiadomo o co chodzi.
Rozmawiałeś już z kapłanem, on jest łebski gość, coś wykombinuje.
Tak, w Firewatchu był area running, no przecież kurwa. Uuu. Dobra. E, no to tak, toczymy się tym. Dobra, idziemy do gadżeta, sobie zapytamy go co i jak od razu. No i dobra. Siema gadżet.
Jak to się stało, że Lotek wpadł do wulkanu?
No nie uwierzę, że zapomniał, że umie latać.
Czy zachowaliście wszystkie środki ostrożności?
No, co ci poradzę, no.
Jak widać nie. Karygodne! Chyba najwyższy czas porozmawiać z kapłanem.
Hmm. Ja myślę, że nie, ale ten, nie będę wam spoilował. <laughs> Ja jako dziecko nie rozumiałem, o co chodzi z kapłanem. Jako osoba dorosła już wiem. Podejdziemy do kapłana, myślę, że sami zobaczycie, o co chodzi. Tam jest grubo. Ujmijmy to tak, kapłan jest y, ogrodnikiem. Ja sobie jeszcze zbiorę te. O, bo one kuszą, nie? Jak widzisz to, to nie, nie da się. Nie da się przejść obojętnie. No to jest niewykonalne, musisz je zebrać. Patrz, jak ci się ładuje jakiś pasek po lewej, no to... No nie da się po prostu, jeszcze sobie zawiniemy tutaj rundkę i dopiero pójdziemy do kapłana. Ja widzę po swoich seriach, że niektóre te starsze gierki gorzej się oglądają. Jest era TikToka, ja rozumiem, dopam-, dopaminka, musisz czytać cały czas, no ale musimy sobie to zebrać, dopiero sobie polecimy. Hmm, i możemy do niego iść tędy? Tak, ale w sumie nie chcę iść tędy, bo tam widzę, że mam z tamtej strony te. Więc pójdziemy sobie z tamtej. Przegadamy sytuację, co i jak. Naprawdę mam nadzieję, że tego wiatraka nie będzie jakoś tragicznie słychać, nie? Ale na odsłuchu gdzieś go tam wyłapywałem, niestety. No ale się nie da przy tych temperaturach. Cześć, ziomuś.
Ładnie, ładnie. Co to będzie? Co się z nami stanie? Lotek zginął. Jakieś straszydła powychodziły z wulkanu.
Dokładnie tak, ziomuś, tak. Trzecia czakra, lśniący, otwarte oko.
O, o, witaj! Miło cię znów widzieć. Choć w sumie to czy tu, tu jesteś pierwszy raz? Czy my się znamy? A, to ty. Mieliśmy rozmawiać o młotku, znaczy się lotku.
Dokładnie tak, ziomeczku.
Więc z tego, co pamiętam, to od małego był, no tak, wypadek miał. Straszna sprawa.
Hmm, ale do rzeczy. Kolega kangur nie ma czasu na pogawędki.
Tak, trzeba mu pomóc. Musimy go uratować. Zastanówmy się.
A za drzwiami czy kupacze z nowym programem, nie?
Już wiem. Tu zaraz za mną jest przejście do wnętrza wulkanu.
Zaraz potem jak uratujemy lotka.
Dawno nieużywane.
No ale to też nie każdy załapie.
Otwarcie bramy to już prosta sprawa. Trzeba tylko zdobyć cztery artefakty rozrzucone to tu, to tam, jeśli dobrze pamiętam. Zdolny jesteś, poradzisz sobie. Dla mojej pewności przejdziesz kilka testów. Udaj się na plac treningowy i wróć ze świetlikiem.
Nie ma problemu, ziomeczku. Choć jestem pewien, że chcesz po prostu... A, nieważne. Każdy wie, jak on wygląda. <laughs> On jeszcze potrzebuje po prostu paru minut. Tu sobie zbierzmy. Coś tu mamy jeszcze? Nie, dobra, podejdźmy do niej.
Aby podskoczyć, naciśnij skok.
Siemandero. Widzę, że kontynuujemy Kangurka dwa, czyli nie tłumaczymy, który przycisk wciskamy, tylko wciskamy skok. Czego nie rozumiesz?
Aby podskoczyć wyżej, naciśnij skok dwa razy.
Pewnie, że tak. Ja jestem dorosły, cisnę z tego bekę, ale jak byłem dzieckiem, to była tragedia. Masz wcisnąć skok. Który to jest skok? Gdzie jest taki klawisz?
Naciskaj wielokrotnie atak jeden i rozbijaj beczki.
A oczywiście, że tak. Atak jeden, rozumiesz, nie? To jest tutorial dla dzieci, przypominam, bo to jest gra dla pięciolatków, nie? To są gry naszego dzieciństwa. Atak jeden, rozumiesz? Atak jeden wciśnij. I teraz ty siedzisz zapłakany, stary się drze ci nad ramieniem, bo nie wciskasz tego guzika. Atak jeden to jest kurwa shift.
Hop!
Rozumiesz temat, nie? To... Także, także no.
Teraz musisz przeskoczyć na drugą stronę i jednocześnie rozbić beczki. Naciśnij skok, a potem atak jeden.
To jest ten sam case, jak ojciec ci mówił w dzieciństwie, żebyś podał klucz płaski.
Nie zapomnij trzymać strzałki do przodu, żeby maksymalnie wydłużyć skok.
Tylko zapomniało mu się dodać jaki, kurwa, nie? <laughs> Po prostu... Dobra, co tu mamy? Nie wyszło. Chociaż coś tam... Coś tam się zawiesiłem, ale, ale spadłem. Lecimy jeszcze raz, czekaj. To było shiftem, dobra. Atak ogonem i teraz shift zwykły. Ale ja tam widzę rzeczy, nie, nie ma opcji. No musimy spać jeszcze raz, bo trzeba to zebrać. Ja bym nie był sobą, jak po to nie poszedł, jak już to widzę. Jakbym tego nie widział, jeszcze może. Ale jak to widzę, nie ma takiej opcji, idziemy po to. Robimy sobie cyk. Skaczemy sobie. Co nam teraz ty powiesz?
Naciśnij atak dwa, żeby się szybko przemieścić.
No to oczywiście atak dwa. Każdy wciska atak dwa, normalnie. Słuchaj, nawet Mateusz by sobie wcisnął atak dwa. Człowieku, normalnie, nie? Atak dwa. D.
Podskocz pod pajęczyną. Złapiesz się jej automatycznie.
Klawiatura ma tylko sto pięć przycisków, poradzisz sobie. No to akurat fajne było, to nawet w dwójce było fajne to chodzenie po tych pajęczynach. Ja się bardzo czułem wtedy, że zarąbali to z Raymana, nie? Ale wtedy chyba każdy się inspirował każdym.
Naciśnij skok, żeby puścić się pajęczyny.
To fajnie było zrobione. Dobra, zbierzemy sobie tutaj te jeszcze duszki. Dobra.
Widzisz ten blok skalny z uchwytami? Możesz go chwycić, używając przycisku akcji, a następnie pchać lub ciągnąć.
Oczywiście. Tak, tak, tak. Akcja jeden.
Po drabinie wejdziesz, używając skoku.
A sobie będę beka z tego tutorialu, ale naprawdę jest pisany. Twój stary pisał ten tutorial, nie?
Widzisz ten blok skalny z uchwytami?
Tak, widzę, widzę, oczywiście.
Możesz go chwycić, używając przycisku akcji, a następnie pchać lub ciągnąć. Po drabinie wejdziesz, używając skoku.
Mhm. Zakładam, że przycisk akcji, no to jest alt. No dobra, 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 dobra. Nie ma problemu. Wysuńmy z tego tutaj. Dobra. Czym się kamerę obracało? Na pewno nie Q, na pewno nie E. Zaraz trzeba sprawdzić tą kamerę, bo będzie problem bez tego. Poczekajcie. Opcje sobie weźmy. Sterowanie. Rozglądanie się F. Um. A wykorzystujemy Q do czegoś w tej grze? Nie. No to dajmy rozglądanie się normalnie pod Q. A powrót kamery dajmy sobie pod E. No i przynajmniej będziemy mieli wszystko pod ręką, nie? Hmm. No i dobra. No i dobra, już mamy reset pod E szybciutko. No i się nie będziemy zastanawiać. Dobra. A rzeczywiście, wiesz, ta gra ma, ma fajne mechaniki i będziemy się dobrze tutaj bawić, nie? Natomiast ten tutorial jest totalnie tragiczny, nie? To ja jako dorosły się muszę zastanawiać, które przyciski, a jako dziecko to w ogóle, nie? Lecimy sobie.
Naciskając skok, a potem atak dwa, możesz rozbić rzeczy, które znajdują się pod tobą.
A, to tak dupą, dobra, dobra, spoko, spoko. Czyli tak. I D. Gitara.
Ho!
Naprawdę fajnie, te, te cząsteczki Żydka też fajnie to wygląda. Kozak to wygląda. Dobra.
Zbierz dynamit, rzucaj, używając rzut. Naciskając przycisk akcji, możesz automatycznie wybierać cel i przemieszczać się dookoła niego w lewo lub w prawo.
Mhm. Rzucasz używając rzut, rozumiesz? To jest... No czego nie rozumiesz? Rzucasz używając rzut. Okej, czyli kontrol. Mm. A da się jakoś zalokować na, przeciw... na przeciwniku? Tak, da się, dobra.
Ja.
Kontrolem przerzucimy. Zbierzmy sobie Dynamite'a jeszcze.
Ja.
Dobra.
Ja. Świetlik schowany jest w roślinie.
Tych gigantów zawsze nie lubiłem.
Użyj atak jeden, żeby go obudzić.
Zaraz. Najpierw zbierzemy sobie od razu świetliki, jak jesteśmy. Fu, te duszki lasu, nie świetliki. O, to sobie zbierzemy. I potem sobie polecimy dopiero po świetlika. Weźmy sobie Dynamite'a od razu. Podlećmy sobie tutaj. Dobra, i przerolujmy się przez to.
Brawo! Wracaj z powrotem do wioski. Świetlik podąży za tobą.
Nie ma problemu. O, i to też był fajny element. To też miło wspominam z tego kangurka. No i dobra, idziemy. Cześć, panie szaman. Damy ci świetlika. Przycisk akcji.
Brawo! Udało się! Pokonałeś złe moce dzięki tobie i twojej odwadze. Wioska jest uratowana. Co ja mówię? Cała planeta!
Jak zwykle przesadzasz. Przecież to jest dopiero początek podróży.
Jakby nie, nie trzeba tłumaczyć dorosłym żartu, którego tu użyli.
Hmm. O, przepraszam.
Wszyscy wiemy, po czym on jest.
Chyba się pospieszyłem. Zatem, mój drogi, aby zdobyć pierwszy artefakt, artefakt Ziemi, musisz odwiedzić ogrody życia.
A. Hmm.
Pamiętaj o zbieraniu duszków lasu. Będą nam bardzo potrzebne.
Dokładnie tak.
Bez nich nie będziemy mieli wystarczającej mocy, aby wykorzystać artefakty.
Nim się chyba drzwi otwierało, z tego co pamiętam.
Wystarczającą ilość uzyskasz, kiedy na ekranie zielony pasek wypełni całą przestrzeń dookoła poszukiwanego artefaktu.
No widzisz, czasem potrafisz coś konkretnie powiedzieć. Ciągle muszę go pilnować.
Mhm, dokładnie tak. Ja se kawki dopiję. Tam pójdziemy zaraz, jeszcze chciałem jeszcze rozejrzeć do czasu. Hmm. Może jakieś duszki jeszcze tutaj na szybko mamy do zebrania. Dopiero wtedy sobie polecimy dalej. No i właśnie tak, tak, tak czułem, że tu będą duszki do zebrania. To w ogóle jakiś most jest urwany, nie? Nie, no fajnie się taka gra prezentuje, naprawdę, naprawdę dobrze to wygląda. Muzyczka też, znaczy dobra, no okej, nie oszukujmy się, wygląda, widać, że stara gierka. Ale, ale no, fajnie to wygląda. Lecimy sobie dalej. Dobra. A jak chciałbym wyjść z powrotem? Halo, halo. To co, muszę tędy? No, raczej nie tędy, ale w sumie, w sumie efekt osiągnęliśmy, cofło nas, nie? Coś tu jeszcze będzie do zebrania?
Chyba nic. Tam nam się otwarła misja. Z tego co widzę. Natomiast widzę też, że mamy dwadzieścia minut, tak pół godziny odcinki będę trzymał. Nie wiem ile ich wyjdzie. Zobaczymy. W tym odcinku kończymy sobie powrót do <laughs> legendarnej serii z tego kanału. Ja was zapraszam na swoje inne serie. Fajnie, bo jakby sobie zostawili lajka, was to nic nie kosztuje, mi pomaga. Eee, no i w sumie tyle, tak? Widzimy się w kolejnych odcinkach z Kao, w kolejnych odcinkach z D B D, z jakichś innych serii. Eee, w sumie tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, siemka.